Uchwyt, gdzie jest uchwyt, kto trzyma?
Tu.
To. To jest do osoby, która nurkuje.
Tak.
Połowa z tego ma być za barierkę, czyli trwała, trwałe połączenie zrobić. Na ósemkę zrób mocne tam połączenie, potrójny węzeł.
Co?
Piotrek, ty ubierasz się już.
No właśnie.
Dopiero potem będziemy ubierać. Takie coś powinno być, żeby nie przeszkadzało wyrzucaniu na zewnątrz.
Wrzuciłem się do tego klarowania jak, jak pijak.
Tak, tam będzie
To film jest?
Dobra, przebieramy.
Wow!
Yy, Wiktor powinien cały sprzęt już mieć gotowy z tobą tutaj, wiesz, na, na brzegu.
No jeszcze nic nie robiłem, ale zaraz będzie. Czekaj, włączę um, e, trzy G, dobra? Sobie obejrzysz od razu wszystko. Zadzwonię za chwilkę.
Dobra.
Dobra.
Zostań sobie tam i uprzęt sobie zbieraj.
Później, dobra. Czekaj, bo ja gadam, a tu się Bolkowi nam może to nagrywa.
Nie da się tego poluźnić?
Czemu?
No bo musi cały czas w wciągniętym brzuchu.
Proszę pana.
Ojejku, weź go, bo przecież on przestanie oddychać nam pod wodą.
Co prawda mam polisę, no ale to tylko by się żona ucieszyła.
Wiesz, że ten nakłada jest.
Nie gadaj tak różowo.
Aha. Żartowałem, nie mam żadnej polisy.
To nie chce iść?
Okej. Dobra, już jest super.
O, teraz już mu zrobię.
Tak jest.
Na razie.
Nie oddychaj.
Nie, no nie wolno, nie?
Dobra, no to chodź.
Jak nie wolno? Wolno, czego mam nie oddychać?
Ale tędy chyba nie.
Jak teraz będzie za
Widoczność jest beznadziejna.
Zapinać latarę?
Daj mi płyty.
Bartuś zwarł sobie latarkę?
Tak.
To króciutko.
Jedna. Lód trzeba będzie po... Dać mi rydel zaraz. Nie wchodź na razie do wody, bo lód jest niezabezpieczony. Druga.
Weź mi nalej wody jeszcze, bo mi zaparowało. Ale to może tylko tutaj taka wizura, tam będzie pewnie lepsze.
Czekaj chwilę.
Ale świetne. Filmujesz to? To też tak chcę, Mariusz, nie zrób, nie zrób coś takiego. Ale słyszysz, jak fajnie pracuje?
Tak.
Spokojne do wody.
Nie wiem jak zrobić, Mariusz, tutaj z tej drabinki, bo
Ale musi się zahaczyć, nie? Haczycie się?
Daj mi linę. Piotruś. Okej. Za dużo was tam nie było przy linie. Przy linie mamy dwie osoby.
ja idę palić gryla.
Okej. Odsuń się Piotruś tutaj. Piotrek, będziemy schodzić tu po schodkach blisko, bo nie wiadomo co będzie, jak się działo dalej, dobra?
Okej. Dobra.
Schodzić po schodki. Na razie nie będę włączał kamery, bo nie wiadomo jaka sytuacja jest.
Dobra.
Włącz sobie latarkę punktową.
Robert.
Ok. Pomalutku, centymetr po centymetrze schodzimy. Pamiętajcie na znaki. Szarpnięcia ciągłe, wynurzamy się.
Coś się dzieje.
Jedno, jeżeli podacie, damy ok.
Okej.
Jeżeli dwa, poluzujcie. Inne.
Tak jest.
Proponuję.
Nie, Robert, cichutko.
Ale od wody, jak będzie wyciągała, będzie zmarzł ręce.
Nie, nie, nie.
Taki masz neopren gumowy. Także
Ale nie do koloru.
no trudno, pan Mariusz, nie strzeliłem. Jednak ręce od wody marzły, jest troszkę. Wyciągała, podciągała.
Staraj się nie trzymać się linki na
Nie, ja chciałam zrobić.
Panie, proszę się zanurzyć.
Wiesz co, weź pójść. Bo mi...
Okej.
Bo tak to nie wiem, czy wiesz, czy...
Ja będę ci tu linę trzymał.
No. Albo wiesz co, weź mi ten kompas. Gdzieś tu.